Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie. Mam kilka pytań do pana ministra. Po pierwsze, czy rząd monitoruje zatrudnienie osób uzyskujących stopień doktora nauk? Gdzie oni są zatrudniani? W jakich warunkach? Za ile? Czy tak jak moje doświadczenia wskazują, głównie po okresie roku, dwóch poszukiwania pracy emigrują za granicę do pracy, gdzie bez trudu dostają zatrudnienie? Chciałam też zapytać, jaka jest ocena rządu w stosunku do zastosowanego w 2010 roku systemu zmniejszania środków na finansowanie zatrudnienia w instytucjach naukowych. System ten, o czym mówiliśmy na poprzedniej sesji Sejmu, doprowadził wiele instytutów, wybitnych instytutów do skrajnego ograniczenia działania i nieracjonalnych zwolnień. Co minister nauki zamierza w tej sprawie zrobić? Czy państwo dokonaliście oceny tego, co się stało naprawdę w bardzo poważnych instytutach, które wymieniałam, między innymi Instytut Ogrodnictwa w Skierniewicach czy Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego? Wreszcie chciałam zapytać o coś, co wydaje mi się zupełnym jakby novum w działaniu tego rządu od 7 lat. Otóż jest to pierwszy rząd i pierwsza koalicja, która podejmuje wielkie reformy bez diagnozy, bez przygotowania, ale także nie monitoruje przebiegu reform. Wszystkie te reformy wprowadzają ogromne zmiany systemowe. Nie ma na przykład badań, które pokazałyby, że 1/3 osób pracujących to dzisiaj już jest coś, co w literaturze nazywa się prekariatem, czyli takim współczesnym proletariatem, żyjącym z dnia na dzień, bez stałej pracy, bez zatrudnienia, bez możliwości rozwoju swoich umiejętności. Wreszcie nie monitoruje się zmienionego całkowicie systemowo systemu zabezpieczenia społecznego. Mogłabym wymieniać takie systemy. Czy rząd obecny nie potrzebuje w ogóle wiedzy na ten temat, że nie monitoruje, nie prowadzi badań, nie zamawia takich badań, nie korzysta z takich badań, na przykład dotyczących emigracji masowej za granicę? Nie ma pieniędzy na ten temat. Badania, jeśli występuje się o grant, to te badania traktowane są tak samo jak każde inne po prostu. Tymczasem są pewne zadania rządu, są zadania państwa, szerzej powiem, państwa, które muszą być systematycznie i dokładnie badane. Wtedy łatwiej, panie ministrze, dotrzeć także do społeczeństwa i wytłumaczyć, dlaczego podejmuje się takie, a nie inne decyzje. Dziękuję, panie marszałku.